Planujesz egzotyczną podróż? Pamiętaj o właściwym do niej przygotowaniu. Jak to zrobić? Tego dowiesz się z dzisiejszej Środy z profilaktyką. Zapraszamy. W ostatnim czasie obserwujemy, w ostatnich latach wzrost, wzrost podróży Polaków do strefy międzyzwrotnikowej, do krajów leżących między zwrotnikiem raka, zwrotnikiem koziorożca, do tak zwanej strefy tropikalnej. Według Głównego Urzędu Statystycznego najczęstszymi destynacjami Polaków, jeśli chodzi o kraje tropikalne, to Kenia, Tanzania, to Meksyk, ale też kraje Azji Południowo-Wschodniej i to przede wszystkim Azja. My wśród naszych pacjentów hospitalizowanych w klinice obserwujemy rzeczywiście ten wzrost ludzi, którzy wracają z, z różnymi problemami zdrowotnymi ze strefy tropikalnej. Jeśli chodzi o to, z czym pacjenci, z czym turyści w zasadzie muszą zmierzyć się, jeśli chodzi o problemy zdrowotne, należy pamiętać, że takim najistotniejszym jest malaria, która występuje w strefie międzyzwrotnikowej. Inne choroby przenoszone przez, przez komary, choroby transmisyjne, wektorowe, takie jak gorączka krwotoczna denga, jak żółta gorączka, skończy, skończywszy na zarażeniach pasożytniczych przewodu pokarmowego, pierwotniakach, takich jak czerwonka pełzakowa. Także tych chorób i problemów zdrowotnych jest, jest całe mnóstwo. Jeśli chodzi o, o malarię, najwięcej przypadków obserwujemy importowanych z Afryki. Przede wszystkim Afryki, Afryki subsaharyjskiej, wszystko, wszystkie państwa na południe, na południe od Sahary i wszystkie państwa na północ od Republiki Południowej Afryki. Jest teren hiperendemicznego występowania malarii. Najwięcej pacjentów wracających właśnie z tego regionu świata, którzy nie stosują chemioprofilaktyki, nie stosują się do zasad prewencji malarii, będzie to malarię importować do Europy. Malaria to rzeczywiście jest, jest potencjalnie śmiertelna choroba charakterystyczna dla strefy międzyzwrotnikowej, choroba pierwotniakowa, przenoszona przez komary, choroba wektorowa, czyli tym czynnikiem ryzyka jest rzeczywiście pokłucie przez komara z rodzaju Anopheles, który przenosi zarodźca. Choroba, która może przebiegać w skrajnie różny sposób, może przebiegać w sposób niepowikłany, przypominać infekcje grypopodobne ze stanami podgorączkowymi, z bólami mięśniowo-stawowymi, ale może też przebiegać z licznymi powikłaniami, powikłaniami narządowymi. Na te powikłania najbardziej narażone są osoby z upośledzeniem odporności, osoby starsze, ale także też dzieci poniżej piątego roku życia, które tej odporności jeszcze do końca sobie nie wykształciły. Jeśli chodzi o sam proces przygotowania, bo to musi być pewien proces, jeśli planujemy wyjazd do krajów odmiennej strefy klimatyczno-sanitarnej, to to przygotowanie ma kilka, kilka elementów. Jednym z tych elementów rzeczywiście są szczepienia ochronne i wyróżniamy tak zwane obowiązkowe szczepienia ochronne i zalecane. Jedynym obowiązkowym szczepieniem ochronnym w ruchu międzynarodowym jest szczepienie przeciwko żółtej gorączce. Oprócz tego możemy szczepić się przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu A, typu B, przeciwko durowi brzusznemu, przeciwko cholerze, przeciwko wściekliźnie. Ten dobór szczepień zależy oczywiście od tego, na jak długo jedziemy, dokąd i co będziemy robić w tropiku.
Najbezpieczniej jakby zacząć to około sześciu do ośmiu tygodni przed planowanym wyjazdem. To jest wystarczająco długi czas, aby, aby wykonać wszystkie szczepienia, aby właściwie z lekarzem omówić, jaki rodzaj chemioprofilaktyki przeciwmalarycznej dla, dla danego pacjenta będzie, będzie najlepszy, aż w końcu wyedukować pacjenta odnośnie podstawowych zasad, które powinniśmy przestrzegać podczas pobytu w krajach o odmiennej strefie klimatyczno-sanitarnej. No, przede wszystkim higiena rąk, tak? Przede wszystkim higiena żywności. Powinniśmy unikać picia wody z niepewnych źródeł, pić wodę butelkowaną. Eksperci mówią nawet o myciu zębów, czy płukaniu zębów przy pomocy właśnie wody fabrycznie, fabrycznie zabutelkowanej. W Azji Południowo-Wschodniej popularną, czy taką częścią tradycji, częścią tamtego regionu świata jest jedzenie uliczne. Dla, dla podróżnego, który podróżuje z Europy do Azji Południowo-Wschodniej, spróbowanie takiego jedzenia przygotowanego bezpośrednio na ulicy, to też stanowi czynnik ryzyka chociażby biegunki, biegunki podróżnych. To są takie najważniejsze elementy. Tak jak wspomniałem wcześniej, choroby tropikalne to choroby wektorowe, także tym drugim elementem na pewno będzie ochrona przed ukłuciami owadów, używanie repelentów, noszenie długiej odzieży po zmroku. Musimy zwracać uwagę, żeby rzeczywiście zmniejszyć, zmniejszyć narażenie na ukłucia owadów, na ukłucia komarów, które są odpowiedzialne za przenoszenie malarii, za przenoszenie dengi. Powinniśmy oczywiście uważać na to, co jemy, jeść jedzenie z, z, ze sprawdzonych źródeł, pić wodę butelkowaną, e, unikać na przykład e, picia napojów schłodzonych kostkami lodu. Nigdy nie wiemy, z jakiej wody te kostki lodu powstały. Jeśli to jest woda, woda z niepewnego źródła, może na przykład zawiera, zawierać formy inwazyjne pierwotniaka odpowiedzialnego za amebozę. Przede wszystkim e, powinniśmy poszukać pomocy, e, pomocy medycznej. E, Przed wyjazdem też dobrze zorientować się, jakie są możliwości w danym miejscu uzyskania pomocy medycznej, gdzie jest najbliższy szpital, gdzie jest najlep-, najbliższy lekarz, gdzie jest najbliższe laboratorium, które może wykonać diagnostykę w kierunku malarii. W przypadku na przykład biegunki podróżnej, która zdarza się, zdarza się bardzo często u wielu, u wielu turystów, no, pewne, pewną metodą prewencji jakby zapobiegania tej biegunki jest, jest odpowiednie wyposażenie tak zwanej apteczki podróżnych, która też powinna być, być przygotowana wspólnie z, z lekarzem, który konsultuje pacjenta przed, przed wyjazdem. Jeśli wracamy z tropiku, ze strefy międzyzwrotnikowej, z krajów klimatu gorącego, gorączkujemy bądź pojawiają się jakiekolwiek niepokojące objawy w postaci na przykład bólu brzucha, biegunka, jakieś dolegliwości ze strony górnej części przewodu pokarmowego, wymioty, koniecznie trzeba zgłosić się do ośrodka, który ma pewne doświadczenie w diagnostyce i leczeniu chorób importowanych z tropiku. Na podstawie wyników badań, wywiadu, jeśli jest jakiekolwiek podejrzenie choroby tropikalnej, wtedy lekarz prowadzący zwykle kontaktuje się z ośrodkiem referencyjnym, z Poznaniem czy z Gdynią w sprawie ewentualnego przekazania takiego pacjenta celem pogłębienia diagnostyki czy wdrożenia odpowiedniego leczenia.